Po jednej z wystaw pani napisała do mnie, że to jest jedyne zdjęcie, które jej się, którym się sama sobie podoba. Czy mógłbym jej go przesłać?
No to jest
No oczywiście nie ma problemu.
element również dla artysty i tak dalej.
Zawsze jeśli robię takie zdjęcia, to taka osoba może takie zdjęcie otrzymać. Czasami od razu piszę, żeby jej przesłać, czasami po wystawie, jak widzi się na wystawie. Mówię, no kilka takich przypadków było. Nigdy nie miałem takiego przypadku, żeby ktoś mi powiedział, proszę to zdjęcie ściągnąć z wystawy.
Mhm.
Tego nie było.
Czy wszystkie są aparatem cyfrowym wykonane?
Tak, wszystkie tutaj są aparatem cyfrowym wykonane. Yy, powiedziałbym, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent właśnie tym małym Olympusikiem. Yy, obiektywy są różne.
Mhm.
Obiektywy są różne, stąd też, no, tak jak mówię, czasami to jest na ulicy, czasami to jest na jakimś spotkaniu, wernisażu, jakaś twarz mnie zaciekawi, i okulary, osobowość, która, która bije przez, przez twarz, bo to jest, to jest najciekawsze w zdjęciach, że no, tą osobowość widać.
Mhm. A to zdjęcie studyjne.
Tak, to.
Yy, masz studio?
Ja mam takie mikrostudio, to znaczy w, w moim domu jeden pokój przeznaczyłem na pracownię. Jest na piętrze, dlatego że ona tam praktycznie nie wychodzi. Mogę tam mieć swój porządek. Męski porządek nazywa się jak, panie?
Bałagan.
O, widać, że znacie mężczyzn.
Artystyczny ziołacz się to nazywa.
Tak, to mężczyźni to tak nazywają. Kobiety mówią prosto z mostu, że jest to bałagan. A, y, tam po prostu robię zdjęcia, ale to zdjęcie nie było robione w moim studiu, to zdjęcie było robione w, w takim studiu przy okazji prezentacji lamp. Po prostu było spotkanie, gdzie jedna firma prezentowała lampy fotograficzne, była modelka niezawodowa, ale dziewczyna, która, która no, próbowała swoich sił w modelingu. No i nas było kilkunastu na tym spotkaniu i robiliśmy sobie zdjęcia. Akurat to zdjęcie uważam, że najbardziej ją, ją charakteryzuje, dlatego, dlatego to wybrałem. Tam była cała seria zdjęć takich. Podobną serię zdjęć robiłem też z innymi osobami i one mają taki wspólny tytuł Słuch dotyku. Dlaczego? Ponieważ z reguły puszczałem muzykę i prosiłem tą osobę, żeby próbowała rozpoznać swoją twarz. To też jest takie ciekawe doświadczenie. Osoba zamyka wtedy z reguły oczy i próbuje, dotykając, poznać swoją twarz i mówić o tej twarzy.
Proszę Państwa, mimika tych osób jest fenomenalna. Powiązanie z, z rękami. Pewno z tego też powstanie może jakaś wystawa, może coś takiego. Bo, ale doświadczenie jest bardzo fajne i tej osoby, która w tym uczestniczy, i mnie jako fotografa.
A czy tutaj też tak było, czy?
Nie, nie. Tutaj, tutaj normalnie dziewczyna, y, były ustawione, ustawiane światła, my sobie usta- przestawialiśmy światła, dziewczyna y, pozowała, wykonywała różne ruchy, y, pracując z modelką, która cokolwiek ma pojęcie o, o modelingu, y, to ona pracu-, ona wie, zna pewne ustawienia pozy, żeby wyeksponować siebie, czy
Mhm. To ona wie.
Do widzenia. Do widzenia.
w tym wypadku tutaj
Do widzenia.
Do widzenia.
chodziło o, o twarz. Twarz. To ja mówię, że to jest świetna rzecz, bo jak słyszy trzy pyknięcia migawki, to zmienia pozę.
Zmienia pozę.
Tak, tak pracuje się z modelkami, dlatego zawsze mówię, że wolę zapłacić modelce i mieć ją przez pół godziny i zrobić to, co potrzebuję, niż brać kogoś w cudzysłowie z ulicy i męczyć się przez dwie godziny, żeby mu wytłumaczyć, o co chodzi.
Mhm.
No ale to, to jest normalne w, w, w tym zawodzie, w tej pracy.
A pozostałe dziewczyny nie są modelkami.
Pozostałe dziewczyny nie są modelkami, pozostałe dziewczyny są z różnych części Polski.
Mhm.
No, w następnej edycji pewno będzie świata, bo ostatnio wróciłem z Rumunii i, no i tam też, też porobiłem paru dziewczynom zdjęcia w okularach. No, bo były ciekawe twarze.
Mhm.
To kto z Państwa chce jeszcze spróbować, które tu są siostry?
Czy ta dama ma siostrę?